Kochana żono, kochane dzieci, znajduję się w Rosji Sowieckiej, jestem żyw i zdrów. Pisałem do was list 1 grudnia 1939 roku, nie otrzymałem odpowiedzi. Nie wiem dlaczego. Halinko i dzieci, nie martwcie się o mnie. Przyjdzie czas, że niedługo zobaczymy się. Napisz mi list, jak zdrowie twoje i dzieci. Czy nie chorowaliście? Stale myślę o was. Czy Rysio i Ircia często mnie wspominają? Stale widzę was we śnie. Napisz mi, u kogo mieszkasz. Czy nie skradziono jakichś rzeczy? Wzruszona jestem bardzo i trudno mi czytać. Dobrze, żeby Jadwiga była i pomagała tobie w pracy. Pisz tylko o sprawach prywatnych i zdrowiu. Serdecznie pozdrowienia przesyłam osobom, które opiekują się moją najdroższą rodziną. Całuję was mocno. Do widzenia. Michał, kochający mąż i ojciec. Ja wiem, że na pewno to zdjęcie, o którym ja w tej chwili powiem, to nie zostało do taty, nie dotarło na pewno do taty. Jest tu takie zdjęcie, gdzie jesteśmy w trójce w trawie. Wysłała do taty specjalnie, bo chciała się pochwalić, że ja się urodziłam, że ja jestem, że ja przyszłam na świat, że jest teraz nas trójka, że ta trójka czeka na niego. Ktoś mówi, a bo ty się urodziłaś po śmierci ojca. Nie, tata w kwietniu jego zamordowano, a ja się urodziłam 29 lutego, żeby było śmiesznie, to mam co 4 lata urodziny.
Miednoje byłam wtedy raz, byłam w Twerze i mogę dzisiaj przypuszczać, że jeżeli był wywieziony na piątej pozycji jego nazwisko, lista śmierci 0322 łamane przez 2, 20 kwietnia, to mogę przypuszczać, że piąty był rozstrzelany, że oni z listy brali po prostu. Że ten Tokariew, tak jak mówił, później zeznawał tutaj, żeśmy oglądali film, to Tokariew zeznawał, że oni po prostu każdą listę dokładnie wyczyścili, czyli z każdej listy każdego brali i rozstrzeliwali. W podziemiach budynku NKWD w Twerze. Pod osłoną nocy wywożono ich ciężarówkami do wsi Jamok, do Miednoje, tuż obok Miednoje, i tam zakopywano ich, spychaczami spychano. W 1991 roku, jak wykonywano ekshumację polsko-rosyjską, prokuratorską, to wtedy odkryto ten dół z białej cegły zrobiony prostokątny taki pojemnik, z którego wyciekała do wszystkich dołów uryna i ścieki. Ziemia od tych mundurów była zabarwiona na granatowo i jest zabarwiona, a czaszki tych ludzi są granatowe. Także od koloru mundurów, czyli z farby munduru, czyli są naznaczeni na wieki, że mieli taki zawód. Te krzyżyki są zrobione z korzeni drzew, które musiano usunąć z dołów śmierci. I one wyrosły na ich ciałach. One wyrosły na nich.
Jestem osobą wierzącą. Kiedy ksiądz Peszkowski, kapelan rodzin katyńskich, zwołał z całej Polski wszystkie rodziny katyńskie na Wały Częstochowskie, żeby odprawić w tydzień po Wielkanocy drogę krzyżową dla Katyńczyków, to wtedy również żeśmy stanęli przed ołtarzem Matki Boskiej Częstochowskiej i żeśmy przebaczali mordercom. Pokazaliśmy wtedy naszą siłę, że my możemy przebaczyć, ale to nie znaczy, że nie pamiętamy. My będziemy zawsze pamiętać i będziemy o sprawiedliwość się upominać, ale przebaczamy, bo w tych ludzi już w tej chwili nie ma. Oni albo samobójstwo popełnili, albo już umarli, albo oślepli, albo kalekami się stali, bo oni za pół litra często to robili. Czyli albo się zapili po prostu. Natomiast uważam, że Polska powinna upomnieć się o swoich oficerów, z tym, że kraj nasz, Polska, to powinien do Hagi skarżyć. Natomiast my, dzieci, jest Konwencja Praw Człowieka, mamy prawo skarżyć do Strasburga. I to robimy.